Witam Was, witam. Znajomy teren. Sprzedawaliśmy tutaj już nie jedną działkę, Żołynia. Kolejna działka trafia do oferty. Ostatnio sprzedała się w ciągu 2 tygodni. Tak więc jak ktoś nie zdążył, zapraszamy na następną ofertę. Jest to również działka 14 arowa, tyle że po przeciwnej stronie drogi. Działka ze wszystkimi mediami, z możliwością wystąpienia o warunki zabudowy. No, naprzeciwko widać, że domki na działkach, które sprzedawaliśmy, powstają. Tak więc tutaj też swobodnie, że tak powiem, można. Zapraszam do oferty, zapraszam do zapoznania się w całości.